Któreś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któreś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
W piątek poprzedzający Niedzielę Palmową w godzinach wieczornych głównymi ulicami Białegostoku przeszła Droga Krzyżowa. Uczestniczyło w niej kilka tysięcy białostoczan. Wierni, rozważając kolejne stacje, szli z katedry do kościoła Świętego Rocha. Nabożeństwu przewodniczył arcybiskup Edward Ozorowski, metropolita białostocki.
Krzyżu święty nade wszystko, drzewo
Na czele procesji niesiono 5-metrowy drewniany krzyż, a tysiące białostoczan szło wokół w zadumie i rozmodleniu. Uczestnikom niosącym w ręku zapalone świece towarzyszył śpiew i modlitwa.
Sam Bóg jest.
Osłabione torturami Twoje, Jezu, ciało ugięło się znów pod ciężarem krzyża i ponownie upadłeś.
Rozważania do stacji Drogi Krzyżowej przygotował ksiądz kanonik Ryszard Puciłowski. Nawiązywały one do obecnej sytuacji Polaków, do problemów, z jakimi borykają się. Mówiły o różnych miejscach, okolicznościach i sposobach wyrażania wiary w Boga w dzisiejszych czasach. Uwrażliwiały również na potrzebę niesienia pomocy ludziom najsłabszym w społeczeństwie i najuboższym.
Daj mi usłyszeć Twój głos, bo słodki jest Twój głos i twarz pełna wdzięku. Ukaż mi, Panie, swą twarz.
Panie Jezu, ofiarujemy Ci nasze życie, bo do Ciebie ono należy. Oddajemy je w Twoje ręce. Chcemy bowiem uczynić je darem dla innych poprzez modlitwę, cierpienie, solidarność i odpowiedź na Twoje wezwanie, aby pójść za Tobą. Spraw, aby ta kończąca się droga krzyżowa zaowocowała wzrostem naszej wiary, byśmy mimo wielu trudności dnia codziennego ciągle swym życiem dawali tego świadectwo. Niech nasza cała wspólnota Kościoła będzie dla innych przykładem ciągłego powstawania do nowego życia.
Jezu Chryste, nasz Panie i Zbawicielu, nam, którzy tworzymy Kościół, rodzinną wspólnotę Twojej miłości, zsyłaj swego Ducha, byśmy posłuszni woli Ojca stawali się razem świętą jednością wszystkich ludzi na całym świecie, głoszącą chwałę Twojego imienia na wieki wieków.
Krzyżu miłości nauka, kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, nie szuka.
Na zakończenie nabożeństwa do uczestników zwrócił się metropolita białostocki.
Staraliśmy się wniknąć w to, co przeżył Jezus, poczynając od Ogrodu Oliwnego aż po górę Golgoty. Staraliśmy się też zobaczyć, jak droga krzyżowa Jezusa Chrystusa znajduje się na ścieżkach, którymi dziś chodzą ludzie. Na nich to dokonuje się święta wymiana. Jezus Chrystus pomaga nam nosić nasze krzyże, a zarazem pragnie, byśmy Mu pomagali krzyż Jego nieść przez dzieje świata. On pragnie, aby na tej drodze było jak najwięcej Szymonów Cyrenejczyków, aby były święte Weroniki, a przede wszystkim by były współczujące matki. Z całego serca dziękuję tym wszystkim, którzy dziś połączyli się razem w modlitwie przed Najwyższym Bogiem, Bogiem miłosierdzia. Zbliżają się dni Wielkiego Tygodnia, Niedzieli Palmowej, Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty. Starajmy się takie przeżyć, abyśmy mogli pełnym sercem uczestniczyć w radości Niedzieli Wielkanocnej. Aby nam wszystkim Jezus Miłosierny pomógł iść drogami naszego życia tak, aby prowadziły one do zmartwychwstania. Przyjmijmy błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Droga krzyżowa to nabożeństwo wielkopostne, podczas którego mamy okazję, by zatrzymać się i zastanowić nad własnym postępowaniem. Jest to okazja do nawracania się, przez miłość i przebaczenie stawaniu się podobnym do Jezusa. Droga krzyżowa ulicami miasta jest doskonałą okazją do dania świadectwa wiary i pobożności.